Witam wszystkich bardzo serdecznie, Impo i witam was w tym odcinku z Cat Goes Fishing, czyli z kota, który łowi ryby. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy poszukiwania Josiego, żeby w końcu zakończyć Cat Goes Fishing i oczywiście naszym planem na zrobienie jest sto milionów pieniędzy i uzupełnienie całego katalogu. E, będziemy póki co robić to, aż nie znajdziemy Josiego, a jak znajdziemy Josiego, to po prostu reszta co zostanie, zostanie na live'a i na live'ie to po prostu dokończymy. No chyba że Josiego nadal nie będziemy mogli znaleźć, no to wtedy nie wiem, wtedy nie wiem, co zrobimy, a może na początku, yy, to może po prostu nie wiem, na jakimś live'ie złapiemy go, zobaczymy. A na początku może Mogę złapmy. Wydaje mi się, że może Mogę złapać na początku, bo ta ryba warta jest sto osiemdziesiąt tysięcy, więc czemu by jej nie wziąć, dlatego sobie złapmy na początku odcinka, zanim jeszcze nie mamy naszej tej, naszego balba nie mamy, czyli światełka, dlatego sobie złapmy ją. Do niej chyba hook był, nie? Nie pamiętam sobie, dobra, niech będzie na razie bez, znaczy nie mamy, w sumie kupiłem go, dobra, to niech będzie z. E, tam płynie Stalker chyba w prawą stronę. I tam jest ciekawa wiadomość, bo właśnie nie wiadomo, do czego ten Stalker płynie. Może do smoka, może smok się pojawia, gdyby się pojawił, może by go złapać. No to na pewno bym go złapał, jak się pojawił, to z chęcią bym sobie go złapał. E, te honojowe możemy w sumie jeszcze cztery, bo one są dużo warte. Czemu sobie nie ułatwić drogi do tych stu milionów? Fajnie, fajnie byłoby jeszcze zawięzić różnicę między sto milionem naszą. I potem jak sobie to mogę, pójdziemy zobaczyć, czy może Josie gdzieś tam się pojawiła, bo byłoby spoko. Dobra, weźmy to mogę i mam Moga, dobra. Dzięki Moga, zejdziesz na statek. Naprawdę, naprawdę dziękuję ci. Na pewno się przydasz. Teraz co do naszej Josie, no póki co, to jej znowu nie ma. Ja naprawdę nie wiem, co jest z tą Josie, bo ja tą Josie już spotkałem naprawdę wiele, wiele razy. Jest smok! Pojawił się smok. Ej, i ta, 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 ta Josie się respi, nie wiem, mm, miesiąc? Czy o co chodzi? No bo... Nie, moja ryba! Ugryzł mi, to mi się no nie opłaca tego trzydzieści tysięcy w sumie. Dobra, chodź to ten statek, czterdzieści tysięcy zawsze coś, nie? Ale ten, co się stało? Ogółem ta Josie się nie pojawiła tyle czasu. Smok się zdążył dwa razy z, z, ten pojawić, zanim ona, czyli, czyli co, to trwa miesiąc, tak? Czyli dopiero za tydzień będzie Josie. Jeżeli by tak serio było, to spoko, no to wtedy ona za miesiąc będzie, nie? Dobra, chodźmy może najpierw po tego, kupię to na trzy minuty na razie. Chodźmy po Crystal Fisha, pewnie jest, złapmy sobie go, bo czemu nie? Ale smutno, nie ma Josie nadal, ale dziwnie tak. Nie wiem czemu, w sumie nie wziąłem bomb, nie, muszę pójść po bomby jednak. A w sumie jak tu jesteśmy, to może taką małą rybkę, to taką Nemo byśmy wzięli. Bo ona to zawsze pływa gdzieś w tych okolicach, nie? No ta rybka sobie gdzieś tu pływała zawsze. Nie wydaje mi się, że powinna tu być. Poczekajmy na nią, może tu przyleci zaraz. To jest ona? Nie, to jest tam. Taka też tam troszkę kosztuje, ale, ale tania, tania jest. Ja bym chciał tu Nemo. Nemo jest fajna. No widzę, że nie ma, no bo co te gnoje to nie, no to trudno. I tak musimy pójść na górę, żeby kupić bomby. Tak weźmy dwie, raczej jest starczy bez żadnych problemów, dlatego weźmy dwie. Mam nadzieję, że nikt mi tutaj nie zje tego i nie buchnie, bo mi się to przyda. Dobra, chyba nikt tego nie zrobi. O, on nie zdążył, więc jest fajnie. Dobra, git. Idziemy po Crystal Fisha i później połapiemy jeszcze jakieś droższe ryby. Może coś się, może to czas jeszcze się pojawi, może się jeszcze pojawi, różnie może być. Ja jeszcze że po prostu ona się pojawi niedługo, no to, to nie wiem, jak to działa. Wiem, że smok się respi tydzień. Wiem, że smok się pojawia tydzień. Abyssal nie wiem. Może też tydzień. Może Abyssal też tydzień się pojawia. A ile ta Josie? Nie wiem. Miesiąc? Może miesiąc? A może jak się ją przegapi, to ona musi się znowu pojawić od nowa? Nie wiem. Nie wiem, jak, naprawdę nie wiem, jak to działa.
No oby się pojawiła niedługo, bo chciałem wam zakończenie pokazać, tak samo chciałbym sam je zobaczyć, bo jestem ciekaw, jak jakby na zakończenie gry w Cat Goes Fishing, czy coś tam gdzieś się działo, może na jakąś wyspę popłyniemy, czy coś, nie, nie wiem, nie wiem, chciałem to serio zobaczyć, chciałem to serio zobaczyć, bo chciałem to grę na sto procent zrobić, ale ciekawe, co nowy update do Cat Goes Fishing doda, naprawdę ciekawe, co ten update doda, jestem bardzo, bardzo ciekawy. No w ogóle niedługo będę zaczął nową serię, więc jak będziecie obserwować kanał, to polecam zobaczyć, bo niedługo będą nowe gry na kanale, naprawdę fajne gry. W ogóle jest wiele, wiele osób pisało o tym, że Impo nagraj Subnautikę. To nawet jest fajny pomysł, nie powiem, to jest nawet fajny pomysł, nagrać Subnautica, bo Subnautica to gra, którą kiedyś trochę oglądałem, kiedyś tam trochę też grałem, ale z tego co widziałem, to grę, grę skończyli. Ta gra jest chyba skończona, tak? Subnautica chyba jest skończona, już nie jest w becie i tak dalej, bo ja, bo ja widziałem Subnautica i oglądałem, jak ona była w becie. Jak ona jeszcze była w becie i tam jeszcze było wiele problemów, nie była skończona. O, Crystal Fishałem, dobra. Nie była skończona jeszcze ten. Um, no i dużo problemów po prostu z nią było, bo była po prostu w becie. Czy to nad Valve wtedy była. Nie mam pojęcia, z czym ona tam była, ale wiem, że była w jakichś wczesnych fazach jeszcze. I chyba ta gra już skończona jest i może normalnie całą przejść i fabuła cała i zakończenie, wszystko chyba jest tej gry. Dlatego z chęcią bym zobaczył. Coś tam słyszałem, że niby jakąś rakietą można wylecieć, czy nie wiadomo co poza planety. Tylko nie wiem, co się dzieje dalej, co możemy coś dalej robić. Yy, I wiem też, że jest Subnautica Below Zero. I to też jest interesujące, bo z chęcią bym e, przeszedł sobie Subnautica zwykłą i potem zagrał Below Zero, ale z tego co wiem, to chyba to Below Zero jest właśnie w becie. Dlatego jakby udało mi się skończyć Below Zero, to ja z chęcią bym e, zagrał, bo zawsze lubiłem gry tego typu jak Sub, Subnautica i tak dalej. Te, takie gry są po prostu świetne, uwielbiam takie gry i uwielbiam w takie grać. A weźmy, co, co możemy wziąć w sumie, co potrzebujemy? Explorera potrzebujemy? No tak średnio, nie potrzebujemy tego Explorera za bardzo. My jakąś fajną, może fajną czapkę jakąś wziąć. No weźmy już tego, to podstawowo weźmy, gdzie ono jest tutaj, o, weźmy to, dobra, niech będzie. O tak, dobra, mamy to, mamy do medium bite, więc fajnie. E, tam była ten mało. Ja bym sobie tego mała, szczerze ja bym tego mała chciał bardzo. Tego zobaczmy, jak wygląda sytuacja z tym małym. A, nie ma go już tutaj, no dobra. Popłyniemy z nim, może on gdzieś stanie w miejscu. Kończę za to malutkie, aż w końcu się skończył, dobra, pójdziemy z nim na razie. No wiem, że w poprzednim odcinku złapię mała i go nie złapałem, no bo, bo nie było go i nie mieliśmy miejsca w łódce i no tak, tak wyszło, niestety. I co, ten mały w końcu stanie w miejscu, czy on będzie tak wszystko zżerał po kolei, aż wszystko wyżre z całej mapy i potem sobie odleci gdzieś w skały, to? No nie wiem, no, no chyba, to, chyba tam już nic nie ma pewnie, nie? No sprawdzę, pójdę tam na dół. Ale tam raczej nic nie ma już, wszystko zjadł. Ja tak, pff, rekina wysadziłem, no dobra, czemu nie? Czemu nie? No nie, ten mały to stoi, no. On też nic nie je, no bo trzeba mieć to świecącą. Chyba, żebym coś świecącą gdzieś znalazł tutaj, ale on wszystko chyba zjadł, mi się wydaje. No on, ra on raczej wszystko zjadł. Są takie ciekawe ryby w tym miejscu, których nie widziałem jeszcze nigdy. Was łapałem, więc wy nie jesteście trochę interesujący. W ogóle, o, to jest ta czapka dziwna. Mógłbym sobie popłynąć tutaj i tak z ciekawości sprawdzić, co, co tu się dzieje w ogóle. A weź się może spróbujmy. O kurde, nie, nie. E, dzisiaj bym złapał, ale dzisiaj potrzebuję huge tego.
Huge hooka. Znaczy nie hooka, tylko huge, huge baita. Chodźcie Yinki Yangi, chcecie może pójść ze mną? Może tak przy okazji jak tu jest, to bym spróbował was ogarnąć, może by wyszło. O, chcecie? O, płyną za mną, płyną za mną. Tylko wziąłem nie te, powinien z prawej do lewej zrobić, ale no dobra, no już płyniemy z tym, to sobie popływajmy. Nie wiem po co, ale popływajmy, nie wiem. Niech będzie. Przy okazji jestem, to zrobię to. I przy okazji sobie przypomnę trasę, jak mi coś to robiło. Wydaje mi się, że muszę pójść tutaj w prawo na maksa i tutaj potem w dół. Jakoś nawet mi dobrze idzie, tak. Dzień w ogóle to robię w ogóle? Nawet mi dobrze idzie. I tutaj w górę chyba trzeba iść, nie? Tak, tutaj trzeba iść w górę. No teraz jest wiadomo dzień. Dlatego dzień się tego nie powinno za bardzo robić, bo jest dużo ryb i tutaj powinno być dół, okej. Nie, nieważne, nieważne. I, I tak to nie było nam potrzebne, bo my już Yanga zapaliśmy, tylko i tego Ina potrzebujemy jak już, więc no. To nie złapiemy sobie tego mała, więc trudno. Ale chodź połowić inne ryby. Mamy smoka, możemy spróbować sobie smoka w sumie, czemu nie? Łapiemy chyba smoka, mi się wydaje, w tym odcinku, co? Chyba tak, chyba łapiemy smoka. Zrobimy sobie jakieś fajne pieniążki, bo on jest warty dużo, dużo. Dlatego chodźmy, muszę go złapać jako pierwszego. Jako pierwszą rzecz dzisiaj. Wezmę hooka, bo nie pamiętam, czy trzebało. Wszystko mamy, co potrzebujemy, dlatego to wyłączam, to wyłączam i idziemy. Gdzieś powinien być w okolicach. Płynie trochę prawo i będzie dobrze. Będę się gdzieś tutaj pokazać za chwilę. No i mamy go, dobra. Chodź tu, chodź tu smok. O, stalker za nim była, dobra. Kurde, ale ten smok jest ładny. On to tak wszystko mu się, te całe jego futro, czy nie wiem, wiadomo co on ma. W ogóle nie wiem, co robi smok w wodzie i po co mu włosy w wodzie. To jest naprawdę, <laughs> to jest naprawdę dziwne, bo ja nie wiem, jak on się porusza, co on ogon ma, czy coś takiego? On chyba jakiś ogon ma. No, bo nie mogę na niego trafić za bardzo. Stanę w, w tym miejscu, poczekam, aż do mnie przyleci. Dawaj, no podejdź, podejdź smok. Dobra, gdzieś tutaj, tutaj był, tutaj będę czekał. Ja czekam, aż przyjdziesz, chodź. O, o, dobra, dobra, jest, mamy go, mamy go, dobra. Chodź za mną, smok, chodź. Tylko proszę, nie jedz mi baita, bo ten bait mi się przyda. I teraz gdzie jest to, co tu jest, to co chyba mamy pu- nie, dobra, tu w prawo bardziej i tu teraz w dół. W prawo i w dół chyba, nie? A raczej tak, tutaj i tutaj w dół. O, jest git, dobra. Jesteśmy w miejscu, w którym powinniśmy być, więc jest dobrze. Tu jest ta mamo, ona przestraszona, nie wie co robić ze sobą. My musimy złapać jajo i teraz idziemy do góry, dobra, jest dobrze. Chodź tu do mnie, smoczku. Pokażę ci, jak się, jak się robi jajecznicę, chodź, pokażę ci. O, jaki zaciekawiony, patrzcie jak bardzo chce. Tylko zobaczył nowy przepis na jajecznicę, to, to już mi się spodobało, już mi się spodobało. Chodź, chodź, chodź. Chodź, smoczku, chodź. Dobra, i mamy smoka, ale gładko i piękniutko, kurde, no to jest dopiero łapanie prawdziwe, no. Ach, i ten Impo tyle doświadczenia nabrał w tych ostatnich latach łowienia ryb, kurde, no. Tak mu dobrze idzie po prostu. <laughs> Tu widać, jak staliśmy sobie, kurde, naprawdę blisko podpływa tej rafy koralowej, naprawdę blisko, tutaj był, no. No, złapmy coś średniego, bym tego mamo jeszcze w sumie zapał. Ty, stalker, wetem spadaj, bo gnoj jeden. Nic, nic warty nie jesteś i, i tylko mi bejta jadłeś wtedy i nie lubię cię przez to, to było niemiłe bardzo z twojej strony, wiesz, o tym to, to było strasznie niemiłe. Chodź mamo złapać, bo ona chyba exotic variety jest, tak czy nie? Nie wiem, zobaczymy. Nie pamiętam, dawno mamo nie łapałem, dlatego sobie złapmy. Czemu nie? To będzie takie bardzo easy. Easy! Chodź tu, mamo. Mamo, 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 mamo. Czekasz już na nas, mamo? Chodź do jajeczka, chodź.
Chodź. Nie wstydź się. O, patrz jakie pyszniutkie. Widzisz, jakie dobre? No mówiłem, że było dobre. No i widzisz. Nie patrz, dam ci dobre bejty, będzie, be, nie, nie smuć się, zjedz sobie coś dobrego. Nic się złego nie dzieje, spokojnie. Nie, to jest taka smutna, że aż mi się źle po prostu na sercu robi, jak na nią patrzę, naprawdę. No jaka smutna, no nie smuć się, no. Zobacz, jak będzie, patrz, jasno na górze. W takich jaskiniach ciemnych żyła i tam na pewno było słabo. No przynajmniej swoje jajko miała, no. Dobra, to rozprujemy tego smoka. Rozprujemy go, spokojnie. Damy ci jajko. Chodź tutaj, mamo. Dobra, weźmy tego stalkera. Chodź tu stalker, bo on też egzotyk jest. No i mamy jakieś porządne pieniążki, już dwa miliony dwieście sześćdziesiąt jeden. Możemy spróbować w sumie pójść po tego. No po co tego Sodafisha, kurde, tylko te ludzie, co go bronią, to jest tak denerwujące, że tam są te ludzie. Tylko no, Sodafish jest każdego dnia, tak? A smok jest raz na, ty- raz na tydzień, więc to jest coś takiego. Dobra, wydaje mi się, że buchniemy wszystko, co możemy. Rakieta jedna i zobaczymy, czy się uda. Ciekawe, czy da się tak tego Sodafisha jakoś tak mega skillowo zrobić bez buchania czegokolwiek. Nie, może, może, może by się dało, nie? Ale to no łatwe by nie było, no. Na pewno łatwe by nie było. O, was wszystkich chcę buchnąć, wszystkich chcę buchnąć. Tam jest to złota ryba, no ale no i na razie nie zdobędę. Dobra, jesteś soda. To tutaj, tu, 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 nie soda, nie rób, nie rób mi tego, chodź, podejdź. Soda! A, ty, to dobra, to już, już mam też na ten, złapał mi to miejsce, co ja robię. No, buchnijmy najpierw wszystkie pode mną, może tak być najprościej. Najpierw wszystkie pode mną, czyli bomby bierzemy i na dół. Abyssala nie ma, bo łowiliśmy go niedawno, więc wydaje mi się, że on będzie się pojawiał teraz długo. Was buchnę, was z chęcią buchnę, ale dziękuję, że tak przy, przy, przyjęliście blisko mnie. Naprawdę dziękuję. O, ty chodź tutaj, doła, to się też buchnę i was też buchnę, dobra. Już naprawdę sporo buchniętych jest. Yy, no chodźcie do mnie, chodź. Jednego z was złapię, ciebie na przykład. No ale no nie bij się ze mną, chodź, chodź, nie bij się ze mną. Ale ty przynajmniej słaby jesteś, dobra. I buchnijmy tych na dole. W ogóle ta ryba jest sobie nic nie warta, ona nawet nie jest exotic i ona jest tylko po to, żeby tylko denerwować w tym miejscu, naprawdę. Tylko po, tylko po to istnieje ta ryba, naprawdę, tylko po to. To jest, to jest niemiłe, to jest wręcz aż niemiłe. Dobra, idziemy po tego soda, powinno być już git, wydaje mi się. Jak nie, to mamy pięć bomb, jeżeli buchniemy coś przed nim. A może się już uda, może się już uda. Dlatego idziemy do sody. Czas na soda fisha. Gdzie buchnę? A dobra, sam się buchniesz, to mniejsza, to nie musiałem cię nabuchać. To jest ten zielony gnojek jeden. Dobra, buchnę to o, ciebie buchnę raz i was bym buchnął. O tak, dobra, soda, chodź, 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 soda, chodź, soda, chodź, chodź, chodź. Dobra, dobra, mamy go, mamy go. To do góry trochę, do góry trochę soda, do góry. Wyżej jest trochę bezpieczniej, bo na pewno nie będzie, będzie mniej ryb na pewno, dobra. Nie, jest git, zapaliśmy raczej już, no, raczej go zapaliśmy. Chodź, chodź, chodź. Teraz dawaj tutaj, rzuć tą kolę, rzuć ją, rzuć ją. O, dobrze, kola rzucona. No chodź, soda, chodź. Teraz idziesz na pokład. Zjedz se to i dziękuję, że podpłynąłeś do mnie. Mamy sodę, smoka na początku odcinku, cztery miliony na pokładzie. Oczywiście wszystko exotic variety, więc... Uuu, że, ale że mi się radar tu włącza? Kurde, no to ciekawe, że mi się radar tak włącza. E, moglibyśmy... No, nie mam Explorer Hata, to byśmy nie mogli. No myślałem o tym, żeby tą rybę jeszcze zabrać, to wiadomo jaką, jak ona miała. No to alienowa, no to alienowa, myślałem, żeby zabrać, ale no już się nie zapiemy raczej. Znaczy, bo musimy Explorer Hata mieć, a nie chce mi się go kupować. I tak ta ryba jakoś super warta nie jest, więc nie będę próbował na siłę łowić teraz. Możemy sobie złowić tego Hammerheada, jeżeli to jest taki, jest ten Hammerhead. No, chodź tu Hammerhead, spróbujemy cię, może za pierwszym razem jakoś wyjdzie. Ja was wszystkich buchać robię, te bo zbiorę, te bo zbiorę na pewno. O, was przy... O kurde, zmarnowałem wszystko, dobra. Chodź, chodź, chodź. Nie, odsuń się.
Co, bijemy się z nim? Właśnie nie wiem, czy szybciej będzie nie bić się z nim i ten. No, a bijmy się z nim, niech będzie. A wiecie co? Ja zrobię tutaj przyspieszone tempo walki z ha Hammerheadem. No nie! Kurde. Dobrze, łapiemy Hammerheada. Jeszcze ani razu nie łapałem go dzisiaj, więc e, złapmy Hammerheada. <laughs> Się wziąłem w ogóle tego. Ja mam hooka, chodź, chodź, dobra. Mogłem jednak, mogłem je... O, to mam go. Mogłem jednak się z nim nie bić, tylko po prostu od początku już ten, zepsuć tą linę, nie bić się z nim na darmo, bo się biłem z nim jakieś, nie wiem, trzy minuty czy coś takiego niepotrzebnie. Dobra, w końcu, chodź ty też, bo jesteś exotic, a my zbieramy fajne pieniądze. Mam cztery miliony. Chodź ty, ty, o ty, chodź, tak, dobrze, chodź. Weźmy to na wszelki, jedną bombę, tak na wszelki. Buchnę te wszystkie ryby tutaj. U, pum, to buchnięte, dobra, ale ty, Dragon, chodź za mną, ja wezmę tą rybę i ty ją sobie zjesz, dobra? Chodź, ty sobie ją zjesz, tylko zjedz ją. Uuu, i do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, nie rób tego, nie rób. No nie. Czemu jesteś niemiły, Dragonfish, co? Czemu jesteś niemiły? Czemu jesteś niemiły? Co, odpuścisz już? Nie, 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 idziesz na tą stronę, dobra, o co, odpuścisz już, tak? Już się namęczyłeś, się odpuścisz. Nie, no mam nadzieję, że on sobie też odpuści, no bo zawsze takie, że on chyba leci w jedną stronę, a potem sobie odpuszcza, dobra, no jakoś no, nam się chyba udało, więc jest git, mi się wydaje. No w ogóle w moją stronę idzie, więc spoko. O tak, zobaczcie tego smoka, widać jego ogon cały. Chodź, chodź, chodź. No i mamy. Nie było aż tak źle. Dobra, możemy wziąć jeszcze te niżej pod nami w sumie ryby, te takie drogie, więc sobie weźmy je. I myślę o tym, że złapać to jedno z tych kolorowych tutaj tych gnojów. Tylko sprawdzę, której mi brakuje, bo wiem, że którejś mi brakowało. Tylko nie pamiętam której. Ale któreś na pewno mi brakowało, dobra. E, was nie chcę, ja bym chciał to o tutaj, o chodź, chodź, chodź. Teraz, żeby tylko nic jej nie ugryzło. Nic, żeby jej nie ugryzło, od, od daleko od honejowego, bo honejowy jest bardzo szybki, on gryzie od, od razu. O, chodź. Jesteś exotic, tylko ci mam na statku. Brakuje nam jeszcze pięć różnych tych. Dobra, sprawdźmy w katalogu. Large. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja. Potrzebujemy tego bardziej fioletowego. Dobra, rozumiem. Czyli weźmy jakiś, jakiś tego baita dużego i tego bardziej fioletowego spróbujmy sobie złapać. No nie, ja ciebie nie chciałem. Kurde, Trilo, co ty robisz? Jesteś exotic? Dobra, jak jesteś exotic, to chodź na ten statek, czemu nie? Weźmy sobie tutaj któregoś z nich. Chodźcie. Dobra, chodź. I złapiemy sobie tych gnojów tam, tego fioletowego bardziej. W ogóle nie wiem, czemu kupiłem rakietę pod sam koniec, ale no dobra, no mam. Mam to mam. Po co narzekać, skoro rakieta, rakieta jest, to jest dobrze, dobra, fioletowy. Muszę fioletowego zgarnąć. Problem jest taki, że właśnie, kurde, naprawdę, kim ty w ogóle jesteś? Co ty w ogóle jesteś? Weź idź, ty jesteś jeden z tych latających. A, tik, tik. Jakiś tik, tik. Tiki, tik. O, wypuściłem go, no dobra. I tak się nie chce, więc idź se, pływaj se. Żebyś, żebyście mi nad głową nie latali, to, to cię to was wypuszczam. Wiecie, jaki miły jestem? Chyba mogę sobie złapać to, chodź tutaj, zawsze jakieś pieniądze, nie? Jesteś exotic, więc procent się zwiększa, więc jest dobrze. Chodźcie wy tutaj. No ty jesteś w ogóle ostatni. Mam nadzieję, że jakieś duchy nie będą mnie teraz nawiedzać, skoro ostatniego wziąłem. No i teraz właśnie po to fioletową. Tylko ta... Mm, to różowo się łatwiej łapie, bo ona zawsze wyżej jest i ona zawsze pierwsza jest. O, chodź fioletowa. No właśnie, fioletowo jest łatwiej. Dałem radę jakoś to fioletowo, tak wiem, żeby była wyżej. No teraz wydaje się, że jest wyżej, ale pytanie, która złapie, nie? Która złapie? Może nie być takie łatwe. No, to może nie być takie łatwe. Oj, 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 no i co teraz? No nie, A chodź już do mnie, nie? Bo nie mam, nie mam wyboru innego, no. Weźmy ciebie. Mam nadzieję, że uda mi się to fioletowo teraz złapać. No właśnie chcę fioletowo, bo trochę dalej od tej różowej. No dobra, no już trudno. Chodź, gdzie ty jesteś? Nie mów, że ona teraz... Nie, da, pływa tam jednak, dobra, pływa tam jednak. Nie przyczepiaj się do innych ryb, tylko do mnie chodź, właśnie, do mnie chodź. O, zrobię tak, żeby może odpły... O, on, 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 dobra, ona ma większy zasięg, jest dobrze, chodź, chodź, chodź. O tak, dobra, chodź. <gasps> Nie, nie, szybko na dół, szybko do niej, bo ona zacznie przebić jakichś gnojów jednych i będzie... Chodź, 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 chodź. Chodź, dobra, chodź, chodź. Będziemy w katalogu w końcu. Ładne są te ryby nawet. Ryby takie, takie ładne są, dobra, mamy ją, Mizifin. Ciekawe, co się stanie, jak złapałem te dwie. I powinniśmy mieć ją w katalogu, tak? A że tych ryb nie mam, to ja nie wiem, jakich nie mam. Możemy w sumie zacząć łapać te takie O T O, nie? Te w sumie początkowe możemy złapać. Ten co nawet nie pamiętam, gdzie był. O nie, ja wiem, gdzie on był, wiem, w którym miejscu był. Czy, ja, czy mi się chce łapać jakieś małe tam na dole? Mogę sobie jedno złapać, bo ona jest exotic i dużo warta. To tak, o właśnie tutaj, co o tutaj pływa, w tym miejscu. O to właśnie. To sobie bym sobie złapał. Dlatego chodź, zapiemy cię. I w sumie ja wiem, wiem gdzie pójdę łapać ryby. Wiem gdzie pójdę, a jednak się to nie zalicza. No nie, jednak latają nad moją głową, no nie. <laughs> Wiem gdzie zapiemy jeszcze rybę jedną fajną. Wiem co zrobimy. Idziemy do tego miejsca, bo kiedyś jak właśnie byłem biedniejszy, to tam farmiłem masę pieniędzy. Naprawdę strasznie dużo pieniędzy tam farmiłem. I właśnie mi się to przypomniało, jak zobaczyłem zdjęcie tej ryby. No i chodźmy, spróbujemy złowić. Ona jest na początku gry dosłownie. Jej warto trzeba dwieście pięćdziesiąt tysięcy? Coś koło tego. No tania nie jest. Możemy przy okazji w sumie złapać któryś z tych, z tych, z tych wyżej tutaj. Weźmy sobie jakiegoś huge baita. No ty nie jesteś huge, ale okej. O, ty jesteś huge bait, dobra. Cowfisha raczej mamy. Ja bym buchnął trochę ryb, bo to jest, tych ryb jest trochę dużo tutaj. Dobra, spadajcie stąd i to czerwono bym wziął w sumie. Nie, ty nie, proszę ciebie nie. Ty jesteś najgorszą rybą, jaką można brać, naprawdę. Yy, chcę inne, inne, inne. Buchnijmy to tutaj. One są denerwujące, dobra. Nie, idź stąd, ciebie nie chcę, czerwoną chcę. Ej, czerwona. Nie wiem, gdzie jest ta czerwona, co jest? Nie, to jest masa ryb za mną pływa. No ty czerwona, chodź, podejdź. Głupi jesteś czy co? Ajajaj, tamten... No nie, nie wierzę. Jeszcze raz. Ciebie buchnę, będę miał ci spokój z tobą na zawsze po prostu. Was też buchłem czerwoną. <laughs> Nie wierzę w to. A ciebie buchnę. I przegraj cię buchnę, nie? Za to co robisz, po prostu gnoj jeden. I teraz weźmy sobie hooka może. Nie wiem, ile bomb się da i idziemy na dół. Tu chyba na dole powinna być ta dziura, nie? Z tego co pamiętam. Nie jestem pewny, ale możliwe. Chodźmy. Tam jest ryba, którą ja chcę. Tak, to jest dobra dziura. Nie no, bombat, proszę cię, zostaw, naprawdę. Przestań, bo bombat, no. Zostawcie bombaty, chyba że... Nie no, mi się nie opłaca tego robić, bo to... Nie, dobra, buchnę to już. A, bo bombat mi zjadł. Ale ja chyba mam hook, tak, mam hook, dobra, zjedźcie to proszę. Musiał ten debil, musiał ten debil pójść mi w ostatniej chwili, w ostatniej chwili musiał mi pójść na kamień po prostu ten cymbał, jeden czerwony debil. <laughs> Aż mi coś bardzo to gardło. <laughs> No nie, no co jest z tą grą nie tak? Tego się robi po prostu z, z każdą chwilą coraz bardziej denerwujące, naprawdę, z tymi rybami. Co jest? Dobra, weź chodź którakolwiek. A, ta wszystkie mi uciekły, dobra, spadaj stąd, spadaj stąd, dobra.
Weźmiemy to, idziemy jeszcze raz. To wam biorę tylko po to, żeby na powierzchni wysadzić jakieś ryby, jak będą mnie denerwować. Nie wiem, ciebie wysadzę na wszelki. Nie, ciebie nie chcę wysadzić, bo ciebie może będę... A no, nieważne, nieważne. I tutaj sobie buchnę to. No gdzieś tutaj jest git. No i teraz jest dobrze, teraz mi nic nie powinno zjeść niczego, powinno być już dobrze. Chodźmy tego Nightfisha, zapnę tego Nightfisha. Ej, nawet... O, chodź, dobra, mamy Nightfisha. No jest w miarę spokojną rybą, więc jest git. No jest spokojną rybą i dużo warte. Je, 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 się, je się opłaca akurat łowić, bo one dają duże pieniądze. Na starcie gry, jak macie możliwość przy ten pójścia sobie tutaj, to naprawdę polecam to pójść, bo te ryby są dużo warte, zaraz pokażę ile zresztą. Łowi się je strasznie łatwo, nie ma żadnych problemów, żeby je złowić. To są takimi po prostu free pieniądzami, takimi dość dużymi. Mam nadzieję, że się nie mylę co do pieniędzy, raczej nie. Z tego co pamiętam, to były dużo, dużo warte. Zobaczmy. Jak tak, tak łatwo rybę, to na pewno są aż za drogie. No trzy... trzysta osiemdziesiąt tysięcy macie za taką rybę. Za taką rybę, którą się po prostu, tak, tak po prostu łowi, tak po prostu. I ja pitole. Nienawidzę tej gry. Nienawidzę tej gry. Nienawidzę tej gry. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Nie podaruję tej ryby, idę po nią. Tak, spadaj stąd, buchnij się gnoju. Ja, co jest? Ja chcę sprzedać tej ryby, ja chcę po prostu sprzedać te ryby już. Nie chcę jej po prostu sprzedać. Co się tu dzieje? To jest aż niepojęte. To jest niepojęte po prostu. Nie mam możliwości, co się wydarzyło. No ale ta ryba znikła, nas gdzieś odpłynęła, nie wiadomo gdzie, dobra, chodź. No zmarnowałem trzysta osiemdziesiąt tysięcy, tak? Wiem. Zmarnowałem trzysta osiemdziesiąt tysięcy. Naprawdę jest dużo. Jest dużo. Jest mało ryb wartych takie pieniądze i no, no trudno. <laughs> Ale i tak mamy max miejsca i teraz po prostu sprzedamy wszystko, chodź po prostu w lewo już na maksa i zobaczymy, ile zrobimy. Do stu milionów naprawdę bardzo mało nam brakuje. Muszę pamiętać tych ryb, żeby zawsze je łowić, no żeby teraz wędka nie pękła, jak pękła ta wędka, to bym się popłakał, już jest normalnie, byś, byś, byś się tak po prostu popłakał i to tak naprawdę mocno popłakał. Dobra, sell. osiem milionów zarobiliśmy. siedemdziesiąt procent więcej przez Exotic Bonds, mamy osiemdziesiąt milionów i brakuje nam naprawdę bardzo mało do stu milionów, bo tylko dwadzieścia. dziesięć milionów możemy zrobić bez problemu w jakieś trzydzieści minut, więc wydaje mi się, że jak zrobimy live'a na przez jakąś godzinkę, dwie, to będziemy mieć sto milionów. I przy okazji sobie pozapnimy katalog, już tam jedną rzecz zapomniałem, coś tam pozapomniałem. Nightfisha mamy, tą rybkę fioletową też mamy. Patrzcie, jest ten Josie, no ale ten Josie, no nie wiem, no. On się chyba pojawić nie chce. Najwyżej, jeżeli on się nie będzie pojawić nigdy, na przykład, nie wiem, za ty jak się, jak się do tygodnia nie pojawi, to zakładam nowego save'a i pokażę wam go na innym save'ie. Po prostu do tego momentu, nie wiem, albo na jakiś live, albo gdzie indziej dojdę, żeby mieć ten statek trochę lepszy, żeby móc do rafy kolorowej podejść. Odblokuję oczywiście kota. Tylko to trzeba czterdzieści pięć chyba level mieć, no. A jak znajdziesz tego, tego puszczę po łapie, popuszczę po łapie, po prostu biję ten level i wtedy będziemy mogli zobaczyć zakończenie po prostu na innym save'ie. Najwyżej, jeżeli na tym już nie będzie się go dało zdobyć, ponieważ nie wiem, jak się go złapie, to jest koniec. Ale wydaje mi się, że raz go złapałem, raz go sprzedałem i się pojawił potem drugi raz. I potem drugi raz go też złapałem kilka razy i sprzedałem go. Czy tam uciekł, nie pamiętam. No i ten. No i ten się jakoś nie pojawia, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. No dobra, mniejsza. Dziękuję wszystkim za oglądanie! Bye bye!